Witajcie serdecznie na moim kanale, ponownie z tej strony Kaśka. Dzisiaj zapraszam Was na taki krótki film z testem mazaków z Actiona. To są mazaki akwarelowe i są to mazaki firmy Decotime. Także zaraz Wam troszeczkę o nich opowiem. Nie miałam jeszcze okazji tak jakoś się specjalnie nimi bawić, ale po prostu sobie pokażę Wam wzorniki i spróbujemy sobie je poblendować, zobaczymy, jak one się zachowują. Także serdecznie Was zapraszam na ten filmik. Tak, niestety, jeżeli chodzi o, o te mazaki, nie mam opakowania, żeby Wam pokazać, ale wstawię zdjęcie tutaj. Tak, to są właśnie te mazaki, tak wygląda opakowanie. Na zdjęciu jest, są to odcienie zieleni. W zależności od tego, jakie odcienie kupujecie, tak właśnie jest też kolor opakowania. Ja kupiłam wszystkie sześć odcieni, sześć opakowań. W każdym opakowaniu jest dziesięć markerów i tak one wyglądają. Jest kilka rzeczy, które naprawdę mi się podobają w nich. Przede wszystkim opakowanie i to, jak jest zorganizowane tutaj to przechowywanie tych mazaków. Każdy zestaw jest, oczywiście kupujemy osobno i jest on w takich plastikowych pudełeczkach, pojemnikach. I tutaj zobaczycie, każdy pojemniczek ma takie nóżki, natomiast u góry ma takie dziurki. I po prostu zakładamy sobie to jedno na drugie i możemy to bardzo fajnie na półce przechowywać. Każdy mazaczek ma osobną taką kieszonkę fajną. Także jeżeli chodzi o przechowywanie, jest naprawdę to fajnie przemyślane. W wielu nawet markerach takich droższych nie ma tego systemu. Te stojaczki muszą być dokupowane osobno, więc to jest na pewno plus tych mazaków. Taki może mniej ważny, ale dla mnie ważny, bo zawsze jakoś jest problem z przechowywaniem tych mazaków. A jak wiemy, wszystkie mazaki powinny być przechowywane w, w poziomie, tak żeby pigment równomiernie się rozkładał w tych mazakach i żeby nam nic nie wyciekało, nic nam nie wysychało, gdzieś, gdzieś wiecie, o co chodzi. Tak, więc to jest to, co Wam chciałam powiedzieć. Um, Mamy piękne odcienie, mamy odcienie pomarańczy i brązy, takich, no pomarańczy w sumie i troszkę tutaj są takie brązy. Mamy odcienie różu i tutaj jest czerwony i taki bordo.
Zielenie, takie błękitne, turkusowe i ciemne niebieskie, fioletowe, ciemniejsze fioletowe, takie granatowe wręcz, troszkę szarych. I tutaj takie odcienie ziemi i troszkę jeszcze szarości i na końcu jest ten też czarny. Słuchajcie, jeżeli chodzi o w ogóle, to są bardzo tanie mazaki. To jeden zestaw kosztuje chyba trzy euro pięćdziesiąt, więc to jest niedużo. Jeżeli nawet chcecie mieć cały ten zestaw tych sześćdziesiąt tych markerów, no to ta cena będzie nadal bardzo niska. Jeżeli chodzi o to, jak one wyglądają, to są... Ja Wam pokażę może na tym. Jeżeli chodzi o tę całą obudowę, podoba mi się, że ona jest biała. To jest bardzo tani plastik oczywiście, bo tutaj nie możemy się nic, nie, nie możemy się nic wielkiego spodziewać po tej cenie. Ten mazak ma dwa, dwie końcówki. Jest fine, czyli to jest um, taki, no taki jak zwykły mazak, powiedzmy. I jest też brush, czyli no ja bardzo lubię te brush, bardzo fajne są w użyciu. Każdy, każda końcóweczka ma cyferkę, ma liczbę przypisaną kolorowi, więc to jest też na pewno pomocne. Jeżeli robimy wzornik, no to wiadomo, że to nam się fajnie sprawdzi. Kolory są przepiękne, muszę powiedzieć, że bardzo są wyraziste. Nie każdy kolor odpowiada tutaj temu, co jest na tym opakowaniu. I ja już Wam pokazuję wzornik, który zrobiłam. Czekajcie, to tak. No na przykład wpadło mi w oko, że ten kolor, zobaczcie, ten kolor sto pięćdziesiąt dwa, no to nie wiem, to wiecie, na, na kamerze to wygląda bardzo podobnie, ale w rzeczywistości na kartce to jest taki pink, a tu jest taki lila. Więc no trzeba sobie koniecznie wzorniki robić z tymi mazakami, bo to wiadomo, to jest wszystko drukowane, a, a tu jak sobie na prawdziwie na, na papierze zrobimy, to będą te kolory y, takie rzeczywiste y, nam się pokazywały. Tak, bardzo ładne kolory. Naprawdę można z nimi wiele rzeczy zrobić. Y, I co ja sobie tak pomyślałam, że zrobimy sobie takie porównanie, bo wiecie, pomimo że, pomimo że to są bardzo tanie mazaki, to tak naprawdę można by je porównać z takimi droższymi. Ja jedyne jeszcze te akwarelowe mazaki, jakie mam, to są te Zigi, którymi ja no, koloruję w zasadzie najczęściej.
I pomyślałam, że zrobimy, spróbujemy zblendować te i potem dla porównania zblendujemy te i zobaczymy, jaka jest różnica, jak to, jak to będzie wyglądać. Ok, także wzorniki mamy. I tak, pomyślałam też, że ponieważ ja mam kilka papierów takich akwarelowych, ale wybrałam dwa, na którym chciałabym to przetestować. I wybrałam sobie papier, który się nazywa Hahnemühle i to jest taki papier trzysta gram. Także przetestujemy na tym papierze. I mój ukochany Strathmore, ten o bardzo gładkiej powierzchni. I on wygląda tak. Trzeba sobie zwracać uwagę też na te rysunki, bo oni mają bardzo dużo tych różnych bloków. I też piszę, że to jest na przykład. Tu na przykład w ogóle nigdzie nie piszę, że to jest do akwareli. Nigdzie. Ja sobie tutaj sama napisałam, ponieważ mi się to sprawdziło dla, w akwarelach, więc sobie to po prostu wykorzystałam. To jest właściwie taki do szkiców chyba, ale, ale on świetnie się sprawdza właśnie, przynajmniej na zigach. Także te dwa papiery sobie spróbujemy i zobaczymy, jak one działają. I wybrałam, zróbmy najpierw ten, ten, ten Hahnemühle i wybrałam sobie trzy, trzy kolory, takie dosyć różne. Spróbujemy zielony sto sześćdziesiąt dwa, niebieski sto dziewięćdziesiąt i różowy dwieście pięć. I później dla porównania, żeby było porówno, żeby nie było oszukaństwa, to weźmiemy sobie z Zigów też takie zbliżone kolory wybrałam. To jest tutaj, no niestety nie ma, znaczy są gdzieś tutaj numery, ale no one mają na przykład light green, light green, tu jest kolor light blue i pink, po prostu. Nic tutaj, żadnych niespodzianek <laughs> tutaj nie ma. Także porównamy sobie to. Myślę, że one są dosyć zbliżone do siebie. Ok. I przygotowałam sobie jeszcze mm, tutaj ten pędzelek taki wodny, żeby po prostu to rozblendować. Dobrze. Jeszcze Was może troszeczkę zbliżę. I zaczniemy od Actiona. Zaczniemy może od zielonego. Aha, tutaj jest też fajnie, że są oznaczone, tutaj jest taka szara, taka wiecie, taki paseczek i on nam oznacza, że to jest ten fine tip, ten, ten, ten taki wiecie, ten zwykły. A tutaj, gdzie nie ma tego szarego, no to jest ten brush, czyli ten pędzelek. Tak, i spróbujemy.
Jak one to się tutaj nam będą zachowywać. Zielony. Mam nadzieję, że nie mam tutaj żadnego. No powiem Wam, że bardzo ładnie. No jeszcze by można było troszeczkę popracować. Też nie wolno przesadzać yy, z tym blendowaniem, bo nam się papier, yy, no wiecie, takie się wióreczki zrobią z tego papieru, ale bardzo ładnie. Czekajcie, ja sobie to wytrę, żeby tutaj nie ciapać drugim kolorem. Ok, to jest zielony. E, teraz weźmiemy sobie niebieski. Gdzie ja na ręce sobie wycieram to. E, niebieski. Troszkę widać tą granicę, ale nie aż tak, nie aż tak bardzo. Myślę, że można by było, widzicie? Już troszkę gorzej, ale myślę, że jest ok. Jakby tak popracować tutaj nad tym kolorem. Tak to wygląda. I spróbujemy różowy. No, ten różowy to jak masełko. Pięknie, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Super. Także naj, najciężej było z tym niebieskim, także myślę, że może e, nie wszystkie kolory będą się e, tak elegancko blendować, ale myślę, że jest e, ok. E, spróbujmy dla porównania, spróbujmy teraz te Zigi, te same kolory. Zaczniemy od zielonego. I to mówię, to jest ten papier, ten Hahnemühle. Czekajcie, bo troszkę chyba muszę więcej wody mieć. No tak, tutaj to wiadomo, momentalnie się rozprowadza kolor. Także jeżeli porównamy, to tak to wygląda. Dobrze, spróbujmy teraz niebieski.
No też, jeżeli chodzi o porównanie, no to jest różnica. Tutaj widać tą, tą granicę, tutaj gdzie mazak nam wszedł, a tutaj w ogóle praktycznie nie ma żadnej granicy. Tutaj też musimy pamiętać, że te Zigi, one mają taką, taki pędzelek właściwie. No ale wiecie, no przy tych brush e, końcówkach, no to też jest właściwie taki jakby no, pędzelek, można to powiedzieć, prawda? I spróbujmy teraz ten różowy. Bardzo podobny kolor, szczerze mówiąc. Właściwie niewiele się różni. No, bez problemu. Taka, tak jest porównanie. Czekajcie, <laughs> tak wam pokażę. Tak wam pokażę. Także, ale wydaje mi się, że ogólnie rzecz biorąc, na tym papierze, no naprawdę, no różowy praktycznie się nie różni. Różowy się nie, nie różni, ten z Actiona i ten Zigi. Troszkę tutaj niebieski jest bardziej może problematyczny, ale myślę, że na jakichś takich niewielkich, na przykład jak stemple kolorujemy, ja przeważnie stemple koloruję, no to myślę, że nie będzie to problemu, problemu robić. I, i ten zielony, no tutaj odrobinkę, ale wydaje mi się, że pięknie się blendują. Także to są, to jest ten papier. Yy, I ja chciałam jeszcze spróbować na tym drugim papierze. Na tym Strathmore, na tym moim yy, ulubionym, ulubionym papierze. Także spróbujmy to zrobić. Od początku tak samo. Zaczniemy od zielonego. W ogóle od razu Wam powiem, że się czuć różnicę, jak, jaki papier się używa, jak od razu jak um, pisze się tym mazakiem, w ogóle jakimkolwiek zresztą mazakiem. Ok. I to jest ten Strathmore. Troszkę gorzej, muszę Wam powiedzieć, co jest dla mnie zaskoczeniem, bo ten papier jest naprawdę bardzo dobry. Dobrze, spróbujmy teraz tak niebieski. Czyli ten, który był na tamtym papierze troszkę problematyczny. No. Tak wydaje mi się, że podobnie bardzo, jak na tamtym. Dosyć podobnie. I zobaczmy jeszcze różowy.
No, ten różowy jest fajny. Ten różowy idzie idealnie. Idealnie. Tak wam pokażę. Z różowym nie ma ani na jednym, ani na drugim papierze w ogóle żadnego problemu. Ok. I dobra, i te zigi dla porównania jeszcze zrobimy. No tutaj <laughs> wiadomo, jest elegancko, niebieski. Ten niebieski jest w ogóle trochę jaśniejszy, bo nie mam takiego ciemnego akurat. No ale i różowe. Pięknie, tak. I teraz tak one y, obok siebie wy, wyglądają. Na papierze ten, ten Strathmore. No różowy też nie widzę różnicy za bardzo. Y, niebieski też widać większą różnicę. Zielony troszkę, ale wiecie co, tak ogólnie, tak ogólnie to yy, wydaje mi się, że jak na, na swoją cenę te mazaki są, czekajcie, oddalę Was. Jak na tą cenę, którą one, one mają, to wydaje mi się, że naprawdę są fajne. Wystarczy mieć taki troszeczkę lepszy papier, nie jakiś tam, wiecie, może blok jakiś dla dzieci, chociaż też się zdarzają takie bloki, że niby, wiecie, kosztuje tam pięć złotych i, i akurat fajnie, fajnie działa. Ale jeżeli nie, no to fajnie byłoby sobie blok porządny kupić i wtedy z takimi mazaczkami można super coś pokombinować, popracować, bo są, wydaje mi się, że fajne. Wydaje mi się, że naprawdę są fajne. Fajnie wyglądają. Jest ich dużo, sześćdziesiąt kolorów, także naprawdę cała gama kolorystyczna, już nic więcej nie potrzeba. Także ja na razie na pewno nie będę nic kupować, żadnych zigów nie będę dokupować ani nic, bo ja mam tylko trzydzieści sześć zigów. Ale jak już mam te z Actiona, to już mi w zupełności wystarczy na moje kolorowanie. I pokażę Wam e, tą kartkę, którą już ostatnio też pokazywałam właśnie w filmiku. E, tak jak mówiłam, no nie miałam jeszcze tak okazji się nimi pobawić. Chciałam tylko Wam dzisiaj test taki zrobić. E, I to jest taka kartka. E, I no bardzo fajnie to kolorowanie wyszło. I to jest właśnie na tym papierze, e, na tym, na tym zrobione.
I myślę, że bardzo fajnie to wyszło. Także, no mówię, tak jak na takie stempelki, kolorowanie takich małych e, jakichś e, elementów, to w zupełności wystarcza, wystarczają te mazaki, e, są naprawdę fajne. E, Zdecydujcie sami, czy chcecie, potrzebujecie, czy mielibyście ochotę kupić. Ja kupiłam i nie żałuję, e, bo będę miała zabawę z nimi na pewno. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że może będzie ten filmik pomocny dla kogoś, może się ktoś zastanawiał nad tymi mazakami. Także dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was do moich kolejnych filmików. Trzymajcie się, pa pa!